Witam, kochane dziewczyny, jeżeli macie ochotę zobaczyć ten makijaż, ja wam już się troszeczkę przybliżę, różowo-fioletowy, inspirowany trendami, moi drodzy, wiosna-lato dwa tysiące jedenaście, to ja Was serdecznie zapraszam. Wszystkie kosmetyki zostaną opisane na mojej stronie internetowej. Bardzo Wam dziękuję za komentowanie na tej stronie, bardzo mi miło. Um, Tak, to tyle, moi drodzy. Zapraszam Was na ten makijaż. Jak wspomniałam, inspirowany właśnie trendami wiosna-lato dwa tysiące jedenaście. Jak wiecie, królują pastele. Jak wiecie, królują bardzo mocne, neonowe, jaskrawe kolory dające po oczach. Ja tutaj wybrałam kolorki bardzo mocne, ale są to cienie matowe. Nie mamy tutaj żadnych cieni właśnie błyszczących. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za oglądanie. Buziaczki, pa pa. Teraz róż. Ja użyję takiego różu, moi drodzy, z firmy E L F. Recenzję na temat tego różu możecie znaleźć na mojej stronie, także ja Wam linka podam w opisie. I pędzelkiem Mac jeden sześć pięć nakładam sobie róż na policzki. Takim, moi drodzy, grubym pędzlem. To jest akurat pędzel z Maestro, sto osiemdziesiąt, rozmiar dwadzieścia cztery. Możecie sobie to wszystko rozblendować w ten sposób, moi drodzy. No i następnie oczęta, moi drodzy, oczywiście baza, bo w lato, jak wiecie, no są upały, moi drodzy, no i co, wszystko nam się spływa, cienie nam się przemieszczają z miejsca na miejsce, odbijają się, ksero nam się robi. No także baza tutaj musi być. Ja akurat użyję bazy z Gosha, ale Wy macie naprawdę dużo opcji z tymi bazami, bo są bazy z Yoko, yy, z Artdeco, ile się nie mylę, bardzo popularna baza, baza z Inglota. No, macie tutaj naprawdę od wyboru do koloru różne inne firmy. Wiem, że Gosh nie zawsze jest dostępny w Polsce. Tak, baza pięknie, <clears throat> moi drodzy, nałożona. Użyję dzisiaj takiej paletki z firmy Gosh. Moi drodzy, to jest paletka Pink Sunset i te kolorki wszystkie są matowe. Mi właśnie na takich kolorkach zależało, ponieważ no w tym roku trendy to właśnie kolorki matowe. Ja dlatego sobie właśnie taką paletkę zakupiłam. Myślę, że użyję tego fioletu i troszeczkę różu. Jak wiecie, w tym roku makijaż bardzo mocny w odcieniach pastelowych i w odcieniach właśnie bardzo jaskrawych, co mi akurat bardzo się spodobało, muszę powiedzieć. Szczególnie na właśnie, wiecie, wieczorem, szczególnie w lato się gdzieś wychodzi na jakieś imprezy.
Malutki pędzelek do nakładania cieni. I to jest, kochani, trzysta dwadzieścia rozmiar osiem. I biorę nasz piękny róż. Dam go na całą powiekę. W ten sposób, moi drodzy, jak widzicie, bardzo mocny jest ten róż um, właśnie z firmy Gosh, ale tutaj się nie przejmujmy, nie przejmujmy, my zaraz sobie wszystko pięknie rozjaśnimy, będzie to wyglądało ładnie. Ja Wam się troszeczkę przybliżę. Tak, moi drodzy, następnie pędzel cztery dziewięć siedem, rozmiar dwanaście z Maestro. Nabieram fiolet, szczepuję nadmiar. W ten sposób, moi drodzy. Następnie jasny cień, ale matowy jasny cień. Tutaj e, mam paletkę z firmy Shiseido. Nabieram ten najjaśniejszy cień. Rozjaśniam kącik, moi drodzy. Kącik to jest wewnętrzny. Delikatnie zajeżdżając na dolną powiekę. I, moi drodzy, podług brwiowy. Co? Powracamy do naszego cztery dziewięć siedem, moi drodzy. I rozcieramy. Jeszcze raz, łącząc to z tą naszą e, bielą. Ja tutaj mam mm, taką piękną kredeczkę z firmy Gosh. Zaraz Wam pokażę jej kolor. W pięknym takim fiolecie. Ona jest wodoodporna, co nam się w lato przyda. No i, moi drodzy, delikatnie linia wodna. I delikatnie jeszcze przyciemniam tę dolną powiekę. I teraz tą kredeczką tak samo zajeżdżamy sobie troszeczkę na górną powiekę.
Ja mam ochotę tutaj strasznie dodać troszeczkę czerni. Znacie mnie, lubię mocne makijaże. Biorę paletkę z firmy Sleek, pędzelek kulka, czterysta dziesięć rozmiar osiem. Dodam oku głębi, moi drodzy. Tak, moi drodzy. Bardzo fajny pędzelek. Następny mój ulubieniec z firmy Maestro. To jest, kochani, czterysta osiemdziesiąt rozmiar dwanaście. I on ma tutaj taki bardzo fajny czubek. I ten czubek pozwala nam na to, że <clears throat> pięknie możemy sobie rozetrzeć cień, ale właśnie tylko w załamaniu. On się nam delikatnie rozniesie, ale naprawdę bardzo delikatnie. Już Wam pokazuję efekt tego pędzelka. Widzicie, jak on pięknie rozciera ten cień? No i mam, moi drodzy, ogromną ochotę użyć troszeczkę, troszeczkę żółci. I tutaj mam taką paletkę z firmy Max Factor, którą wygrałam w prezencie u Martynki zmalowanej. I na sam kącik go daję. Maskara, moi drodzy, ja użyję One by One, za niedługo zobaczycie recenzję na moim kanale, na mojej stronie tej maskary. Teraz, moi drodzy, brwi. Bierzemy sobie pędzelek, jakiś grzebeczek, starą szczoteczkę po maskarze, naprawdę jest to obojętnie. I nowością, czyli mazakiem z Gosha. Ja Wam pokażę, on nie jest w ogóle mocny. Bardzo delikatnie rysuje nam te kreseczki. Widzicie? Bardzo delikatnie. E, także takim mazaczkiem robimy sobie brwi. Tam, gdzie nam jakieś włoski brakują, gdzie za bardzo wyrywałyśmy.
Moi drodzy, użyję troszeczkę rozświetlacza, ale tutaj bardzo proszę uważajcie, dziewczyny, które mają cerę tłustą, która się świeci. Jeżeli użyjecie za dużo rozświetlacza, no to jeszcze bardziej będziecie się świeciły. Ale także tutaj naprawdę uważajcie z takimi sprawami. Ja użyję takiego rozświetlacza bardzo delikatnego. On pochodzi z firmy Accessorize. To jest puder do twarzy, ale no ja bym go na całą twarz nie nałożyła. Tylko i wyłącznie dlatego, że on się bardzo świeci. Ja go delikatnie nałożę tuż nad e, naszym różem. Błyszczyk z firmy Too True, bardzo tanie błyszczyki, które znajdziecie w Superdrugu. On nie ma w sobie żadnych drobinek. No i makijaż jest skończony. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że te oczka Wam się dzisiaj podobają. Buziaczki, pozdrawiam wszystkich, papa. Pa.